Siema, witam was w filmie, w którym moi przyjaciele Kubir, Bush, Napierak oraz Mikols będą starać się mnie powstrzymać przed przejściem gry.
Siemka. Dzisiaj będziemy nagrywać, co oglądamy Tobiasza.
Zginę chociaż raz, to kończymy cały challenge, więc jak uda mi się zabić smoka czy nie przejść Minecrafta,
No
Tobiasza i będziemy widzieć nasze reakcje.
Pewnie się zastanawiacie, czy rozpoczęcie tej serii jest zapowiadanym od dłuższego czasu specjalem na 500 tysięcy subskrypcji, więc już śpieszę z odpowiedzią.
Będziecie <laughs> widzieć nasze reakcje, to o to w tym chodzi, więc
Nie.
Znaczy słyszeć,
Na specjal będziecie musieli
chodźmy.
słyszeć.
jeszcze trochę poczekać, jednak spokojnie
Chodźmy.
Okej.
widzowie, jeszcze się wytłumaczę już tego filmu, okej?
Jakoś tam usłyszycie.
Ale za to bez opóźnienia możemy zostawić suba na tym kanale, chociaż w sumie nie wiem, czy chcę, żebyście mnie kompromitowali, bo jeszcze specjalna nie spotkałem, jak już będzie was ponad 600 tysięcy.
Ja tu! Tutaj. O, ej, tam jest gościu, tam na balkonie jest krzesło.
W każdym razie będziecie zadowoleni i zaskoczeni tym, co będzie, a już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania nowej serii Tobiasz versus czterech łowców.
Okej. Tobiasz versus cztery.
Czterech łowców. O, wchodzi na serwer.
To Tobiasz?
No, Tobiasz. Lecimy z tym koksem.
I co działa?
Słyszycie nas? Jak tak, no to łapka w górę i sub.
<laughs>
No co?
Poważnie.
Będziemy wiedzieć.
Fajna pogoda, 60 stopni.
Mikols, odpala się, odpala się.
60 stopni jest.
Ja się przy trójce wiatrakowi. Dobra, jestem już na serwerze.
Macie IP?
Można wbijać czy nie?
A, dobra, ja już wiem. Ej, dobra, to jest jakaś woda, szukajcie delfinów, bo...
Ja zaraz wyję coś, nie? Tylko jeszcze nagrywanie włączę.
Co jest?
Raz, dwa, trzy.
Coś mojemu kuzynowi przerwało.
Raz, dwa,
Ej, oni są w serwerze!
No, u mnie przerwało, od nowa nagrywam.
Ja wbiłem teraz!
Oki.
Do statku płynie, widzę stąd!
Idzie do statku.
Dobra, to jest solo serwery.
Lecimy z tym koksem.
Ale oszust! Tak się nie robi, Tobiasz, no.
Ile irona?
No.
Nie no, zaraz będzie tonął.
Ej, ja próbuję delfinka, mam delfinka jednego.
No nie będzie to, no, stary.
Tak.
Coś wymyśli.
Ja dopływam do statku już.
Tobiaszyk!
On jest
Lecimy, oglądamy.
O, mapę.
Działa, dobra.
On już strzela!
Mapę.
Lecimy z tym. Oki.
Minąłem go!
Widzi skarb!
Mikols!
Macie? Co jest grane?
Ej, ciekawe, czy Mikols będzie taki dobry, jak myślę.
Czemu ja tego delfina dostałem? Co to jest?
Bo wiesz, on w ogóle w tych trzech
Ja też jestem delfin.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
versus trzech łowców nie walczył.
Nie!
I teraz ciekawe. Nie, co się tam odwala?
Bij go!
O kurde, ja się zatrzymuję.
Serca! Nie!
Ale co on zjadł?
Co? Wy się zabiliście?
No bo
Jest wyjście!
U mnie jest wszystko ok?
No.
Ja muszę wypłynąć, jak idę.
Szybko, szybko do góry.
Ja jeszcze mam. Dobra, nie, nie, nie dam rady.
Oglądamy Tobiasza jak coś.
Jak on to zrobił? Co jest? Ej, on jest jeszcze w kanionie, czy nie jest?
Ej, jak on tak
Chodźcie,
Nie Gdzie on jest?
idzie?
On jest
On tam w wodzie jest.
On śmiesznie ten.
No, dawajcie.
Leci chyba.
Znów mi się przerwało jak coś.
Nie, nie jest w kanionie.
U Mikiego.
Dobra, o, widzę was, widzę was.
Bo
Jestem za nim.
U mnie się...
nagrywam to z Mikim.
Lecę.
Nie, u mnie nie.
No, lecisz, Tobiasz.
Jest!
Dobra, dawaj go.
Wypłynął!
No.
Wy trójkę jesteście od razu za mną i napierak z tyłu?
Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj!
Czy kto jest z tyłu?
No, jestem z tyłu.
Dawaj go Napierak.
Jest blisko skarbu!
Nie, dobra, nie dam. Pierdzielę.
Ludzie.
No, lecimy z tym.
Dawaj go szybko.
No, blisko skarbu, zaraz będzie pewnie.
Ja lecę z przodu, ja tutaj wyrzucam.
Czekaj, ja oglądam.
Wiesz co? Nie, nie zabijaj już reszty, proszę.
Dobrze.
Przepraszam, napierak.
Dobra.
Jakaś wieża tam lodowa była, mi się wydawało.
Chciałem wam kobla.
Ej, no, co?
Dziękuję, pozdrawiam cię.
Ciągle mi się wyłącza, no.
Ty wybuchłeś mnie.
Widzisz teraz?
Tryb telefonu
Poważnie?
Mam dwa mięska
jest zepsuty jakiś.
Ja pierdzielę.
surowe.
Dobra, nie nagrywam.
Ja zaraz...
Dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj.
Czyli tylko u mnie?
Ja trochę ten
No.
To trochę słabo.
odpuszczę tak
Dobra, lecimy już.
Ja pierdzielę, gdzie
Nie? Dobra.
Beze mnie.
Możesz rzucić.
I wydymy, no.
Po 10 minut jeden odcinek jest.
Co, portal jest?
Ale...
Portalo ma?
Co, portal jest?
Portalo ma?
Zostawił jakiś klocek.
Obsydian ma.
Lecisz, Tobiasz.
Była skrzynka?
On ma obsydian.
Była skrzynka, uwaga!
Skrzynka.
No.
Ma siekierę!
Jak się wczuwam!
Co? Co? To jest?
Ale burza te...
Biko, biko!
Uuu, na hita?
Ja miałem loa.
Coś na 5
Ja miałem dwa
Czekaj, kupię, szybko! Mam go, mam go, mam go!
Dobra, dobra.
O kurde, co?
Dobra,
Nawalam go, nawalam go!
Trochę przyciszyliśmy, bo tam nie możemy tak głośno. Oki, lecimy z tym.
Róbcie tulsy i walimy do nich.
Tobiasz.
Od razu, od razu.
Ja dostałem dwa serca od początku i dostałem siekierę.
Nic nie ma. Oki. A, bo to on był. Był już przy skarbie.
Tak, tak.
No.
Cały czas go zaciskamy. Nie dziwię, jak on w ogóle tam pod wodą przeżył. Przecież...
Czapka,
Co on je?
trzyma. On miał jakiś...
No, nie zatruję mu nic. I tak.
Tyle tych mobów, jeszcze ten dramów.
Ma tyle samo, co miał.
Tylko...
Jak on to przeżył?
Dobra, szybko!
Że został mi Tylko
Bierz jedzonko! Bierz... Uuu! Właśnie, bo on ma z tego.
No ale pytanie,
Dobrze.
Oki, oki.
Jest.
buty czy co?
Lecisz?
Ja robię od razu.
Tobiaszyk.
Lecisz, lecisz, dawaj.
Niszcz to. Szybko!
Pieca
Jedzonko.
Ej, a, dobra. A nic już. Dawaj.
Jeszcze brakuje pandy, która je bambus.
Ej, w ogóle wiecie, że do Minecrafta dodali żaby?
Co?
I co już mi
Nie, teraz dopiero skarb.
A, no tak, tak, tak.
Co ty mnie tu?
Bo ja nie wiedziałem, o jakim skarbie mówisz.
Dobra,
Tamten to jest w tym.
Aha.
Dawaj lawę.
Skąd ma lawę?
Ale nie, żeby gdzieś wziął lawę.
Zaraz weźmie. Przecież muszę iść do endu.
Jezu, jak się tepnąłem.
Na razie ma wodę, żeby ich zatrzymać wodą.
Nie! Wodę po to, żeby jak zeskakuje.
No. I też, żeby trochę zatrzymać.
No. No, w sumie.
On tak zatrzymuje często. To jest...
Ale on fajnie wygląda.
No, z wyglądu.
Taki fajny.
Ja bym... O, ma czerwone, bo... Chyba miał niebieskie tym.
Ale łatwo się robi tarczę.
Chłop. No. Co ty myślałeś?
Wodę, wodę, wodę! Dawaj!
Po co wodę? Zleci chyba. No. Nie no!
Nie!
Kurde! Nie zleciał tam, szkoda.
Ile go ludzi goni.
Lecisz. Tobiasz.
Tobiasz, Tobiasz.
Napierak Pepo Kill.
Tobiasz jest najlepszy.
No, według mnie. Napierak! Napierak! Napierak Pepo Kill. Lecisz!
Dawaj, lecisz szybciej.
Ile już minut? 7 minut. Oki. Zaraz skończymy jeden odcinek. I będzie kolejny, oki. Więc za chwilę, na chwilę.
Ja bym dał 15 może minut.
20.
O, no tak.
20 minut.
Widzowie się pewnie ucieszą.
No.
Baranka zabija, no nie.
Dobra, lecimy z tym. Lecimy z tym koksem. Dawaj!
Ale on zbiera po troszeczku, tak, wiesz, z każdego drzewka szybko.
Jest! Dawaj! Dobra, jest. Krówka.
To jest najlepsze.
Leć, lecisz.
Ej, ja kocham mieć, wiesz, mieć ten enchant, że może, wiesz, podpalać, bo wtedy jedzenie masz podpalone. Znaczy podpalasz jakieś zwierzę, co nie?
No.
I to jest właśnie najlepsze.
To jest fajne. Nie no.
Dawaj, zabij go, zabij!
Jest!
Dobrze!
Napieraczek!
Tego, o nie!
Nie. O, Jezus Maria, ale farci!
Pamiętaj, że dzisiaj spowiedź.
Dobra.
Nie no, spowiedź.
Spowiedź dzisiaj mam.
Mój kuzyn ma spowiedź. Dawaj, dawaj, baranka.
Dobra. Lecisz!
Dobrze.
Zabity. No Burzyk cię goni, zaraz cię uderzy. Tak.
On widzi. Widzi to, ale on ma siekierę, która prawie na hita zabija.
I no.
Widzisz? Siekiera, która prawie na hita zabija ludzie.
Na dwa hity prawie.
No.
Lecisz, lecisz szybko. Ej. A, bo to Kubir, nie Busz.
Dawaj!
Jezus, zawsze Busz z Kubirem mi się myli.
No, u mnie też bardzo często.
Nie no, oglądam. Oczywiście, no nie no, w domu dużo oglądam.
Busza? I Kubira?
Nie, tego, Tobiasza. Bo Tobiasz najlepszy.
No.
Daj mi to.
Masz, Stasiu.
Zresztą my tu nagrywamy.
Idź. Idź. Przynajmniej na chwilę. I nie.
Obsydian bierze, dobrze.
No. I co?
Zabiję, zabiję, zabiję ich.
Zabiję.
Oni się boją.
No.
Mikols i Kubir się boją.
No, Mikols dopiero zaczyna. Pierwszy raz walczy. Bo tak to był tylko Napierak, Bush i Kubir. O, właśnie mają łóżko. Lecisz z tym. Zabijesz go. O dobra, łóżeczko z...
Ale zabrał je czy nie?
Ej, teraz... Nie no, zawsze mylę Kubira i Bu... A nie.
Ile krów w ogóle?
Więcej hunterów.
Ja najbardziej lubię, jak w lesie się gonią, bo on strasznie szybko zabija.
No.
Jest mega dobry.
No wszyscy to uwielbiają.